Kochani, to ostatnie wydanie Studia Himalaje, Tuchola Himalaje dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. To jest taka runda podsumowań, gdzie naszą kochaną himalaistkę Justynkę Wamkę mamy już tu przy kamerach i będzie mogła kilka osób, kilku, w kilku zdaniach opowiedzieć to, co się wydarzyło. A gościmy, gościmy w gabinecie pana starosty tucholskiego Michała Mroza, który nie ukrywa zadowolenia z tego, że w tak nietypowy sposób został wypromowany powiat tucholski. Bez zbędnego gadania przejdźmy do meritum, bo mamy tylko pół godziny na to, żeby porozmawiać. Z tego oczywiście relacja potrwa troszeczkę krócej, ale głos trzeba oddać tym dwóm najważniejszym osobom, Justynie i, i panu staroście, ale jest wśród nas jeszcze koordynator Centrum Neptuna, osoba, która, której zawdzięczamy łączność z Justyną, która przebywała tam gdzieś wysoko w Nepalu, z, z Adasiem Wieleckim, z którym TOKiS Press współpracuje od jakiegoś czasu z pięknym skutkiem. Justynko, sześć tysięcy sto dwadzieścia pięć?
sześć tysięcy sto osiemdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza.
Eee, to jakaś nieścisłość. No dobra. Ponad sześć kilometrów w górę. Czas zdobywania Island Peaku dwa tygodnie.
No, ponad dwa tygodnie.
Sporo wyrzeczeń, sporo nowego otoczenia w doborowym towarzystwie, w dziwnych okolicznościach przyrody, jak zwykło się mówi w takich przypadkach, jak było.
Było cudownie, fantastycznie. Co mogę powiedzieć? Eee, na pewno wrócę tam jeszcze.
Nie odpowiadaj nam tu półsłówkami, tylko całymi zdaniami, bo zasłużyłaś na to, żeby ładnie tu opowiedzieć. Tak, ile stacji przed, przed szturmem na szczyt musieliście zaliczyć, żeby się aklimatyzować?
No były, były to wioski, to z wioski do wiosek żeśmy maszerowali. E, bardzo dużo kilometrów, w sumie wyszło sto dwadzieścia kilometrów, bo tyle nasz lider wyprawy podsumował. Więc no, aklimatyzacja była na wysokości pięć tysięcy sześćset. Niestety była to dla mnie ciężka wyprawa właśnie na tą aklimatyzację, z tego względu, że no, był siarczysty mróz, było wie-, wietrznie. Zaczęły mi marznąć trochę dłonie, nie ukrywa-, nie ukrywając w ogóle, nie zrobiłam ani tam żadnego zdjęcia na tym szczycie, tylko chciałam <laughs> jak najszybciej uciekać w dół. I tylko myślałam sobie, co to będzie, jak będzie atak szczytowy.
A, ale ty jesteś takim niespokojnym duchem i aklimatyzowałaś się w nieco bardziej sprawny sposób niż koleżanki i koledzy z twojej grupy.
Ale nie było tak źle.
Wiem, bo przecież mieliśmy łączność ze sobą i nie wytrzymywałaś, kiedy w Polsce jeszcze była noc, kiedy redaktor jeszcze siedział i, i czekał, że może coś jeszcze spłynie, ty już zakładałaś plecak na, na, na siebie i ruszałaś.
Zgadza się. Zgadza się. Tak.
Kolejny trening.
Kolejny trening.
Jak było, jak było z temperaturami? Czy one były takie jakieś skrajne? Bo jeżeli Himalaje, to zawsze kojarzą się w jeden sposób, że jest piekielnie zimno.
Byłem... Oczywiście i tak też było. Jeżeli chodzi o właśnie te wioski, gdzie spaliśmy, bo spaliśmy w tak zwanych lodżach, czyli można to porównać do piwnic, gdzie było bardzo zimno. Pakowałyśmy się w śpiwory z dziewczynami. Wiadomo, człowiek się tylko modlił przed spaniem, <laughs> żeby nie wyjść w nocy do toalety. Więc nagrałam filmik, pewnie Pan też widział, gdzie jak wstaję, pierwsze co robię, skrobię szyby od środka, <laughs> żeby zobaczyć, jak wygląda na zewnątrz. Więc nie było to fajne, ale z biegiem czasu organizm zaczął się coraz bardziej przyzwyczajać do tej temperatury. Więc poczułam nawet, że były takie momenty, że już nawet mi się robiło ciepło, a nie było tak zimno.
sześć tysięcy metrów, ponad sześć tysięcy metrów to robi wrażenie. Odległość też jest niesamowita, ale nie poddałaś się. Z, z tego co wiem, jesteś damą niezwykle upartą. No i efekty nie tylko były tam gdzieś w górach, ale również widzieliśmy spore zamieszanie w naszym portalu, ponieważ twoją, twój wyczyn śledziło łącznie ponad pięćdziesiąt tysięcy osób, nie tylko z powiatu, kraju, ale również z zagranicy. Być może wśród nich byli twoi koledzy, znajomi, na pewno była rodzina.
Na pewno.
I czekała chyba bardzo wiernie, bo niektóre relacje były puszczane bardzo późno w nocy, ale rzeczywiście publiczność do, dopisała, a tych stale śledzących, powracających było kilkadziesiąt też tysięcy, także do momentu, kiedy nie nastąpiła przerwa dwudniowa w naszej łączności, wtedy lekko się wszystko jakoś tak zaczęło niepokoić.
Mhm. Prawda.
Po drugiej stronie komputerów ludzie zaczęli wykazywać jakąś niecierpliwość, ale nadszedł ten moment, znowu popłynęły informacje. Jak było z łącznością?
No, gdy byliśmy już w Basecampie pod Island Peakiem, łączności nie było w ogóle. Więc no, liczyłam się z tym, że po prostu no, z nikim się nie skontaktuję, chociaż rodzinę wcześniej informowałam, że już, jak, bo w sumie ostatnią wioską była miejscowość Chukung, gdzie tam już była słaba łączność i zdążyłam tylko napisać wiadomość rodzinie, że od teraz łączności ze mną nie będzie, dopiero po ataku szczytowym, gdzie zejdę bezpiecznie z powrotem do tej wioski. No więc gdy już byliśmy w Basecampie, wiedziałam, że już tej łączności nie ma, chyba o godzinie czternastej. Nasz lider wyprawy powiedział, że mamy zregenerować organizmy, położyć się najlepiej o godzinie dwudziestej nepalskiego czasu wstać, zjeść sobie kolację, położyć się i znowu o północy ruszyć na atak szczytowy.
Justynko, do ostatniej stacji wiedzieliśmy, że wszystko przebiega ok, ale atak szczytowy przeszedł anonimowo. Dopiero już jak nastąpił, dostaliśmy informację, Adaś, ja, jeszcze parę osób o tym, że, że udało się zdobyć ten szczyt. Powiedz mi, jak wyglądał ten ostatni etap, czy on rzeczywiście był taki niebezpieczny?
Był bardzo niebezpieczny i był bardzo trudny. Były liny, były seraki, szczeliny. Trzeba było naprawdę tak uważać, żeby nie wpaść. Każdy krok trzeba było tak monitorować, że się w głowie nie mieści. Będąc już w połowie przed atakiem szczytowym, było, było i śnieżnie, i były skały, więc był taki moment, że skała nawet nam <laughs> zleciała, raczej ktoś po prostu zrzucił tą skałę, niechcący oczywiście. No to tylko słyszałam kolegę, który krzyczał, mówi: Justyna, uważaj. No to chwyciłam tą linę, puściłam się bardziej w lewo, żeby tylko tym kamlotem nie dostać w głowę. No i wiedziałam, że już to nie są żarty, że trzeba będzie po prostu bardzo, bardzo uważać. Mówię, każdy krok tam trzeba było tak stawiać, żeby po prostu, no co mam powiedzieć, no nie było łatwo, tak?
Certyfikat trafił do Twoich rąk, potem była już ta euforia, zejście, przygotowanie do powrotu do Polski, jesteś z nami, fajnie, pięknie, ale jak to powiadają, gdzie diabeł nie może, tam kobietę puści, a bardziej to sprowadzając do naszego regionu, tam Justynę puści. Ty już masz kolejne plany.
Mam.
No to zdradź.
Będzie to szczyt obu Ameryk. Najwyższy szczyt, będą to Andy. A kto zna się na górach, ten wie, co to będzie za góra. Na razie nie chcę tak też mówić.
Ta, ta wyprawa, to możemy chyba zdradzić, ta wyprawa nastąpi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Z naszej poczty pantoflowej wiemy, że zgoda w domu już na to jest.
Jest, bo miał być Pakistan.
Co, be, co będzie dalej, zobaczymy. A teraz, a teraz jeszcze musimy wrócić na chwilę do naszego powiatu, bo na szczycie Island Peaku zostało coś. Justynko, co tam zostawiłaś?
Proporczyk.
<laughs> Praporczyk, <laughs> panie starosto, dosyć późno, ale udało się go wręczyć, zanim Justyna wyjechała. No i teraz niech pan się poczuje w obowiązku i powie, jak z pana punktu widzenia wygląda ten sposób promocji powiatu tucholskiego?
Ja chcę przede wszystkim podziękować, tak, no bo e, za ten pomysł, za takie zainteresowanie i za uprawianie takiej dziedziny sportu, no bo tak to trzeba e, Myślę, że nasza himalaistka wcześniej też już mówiła, od czego zaczynała, ale myślę, że tak naprawdę dzisiaj ku temu są warunki dla chętnych, dla dzieci, dla młodzieży, możliwości zaczynania, robienia pierwszych kroków. Wiadomo, to są ścianki wspinaczkowe.
Oczywiście. No.
Mogę powiedzieć, Pani Justyno i Szanowni Państwo, że no, ze mnie himalaisty nie dało, tak? Ale w naszych czasach, w moich czasach, tak, to nie było ścianek wspinaczkowych, a raczej były drzewa, których każdy gdzieś tam próbował swoich sił. Ale najważniejsze jest to, że jest Pani pierwszą i jedyną mieszkanką powiatu tucholskiego, tucholanką, która tak wysoko zaszła. Dosłownie i w przenośni. No bo sześć tysięcy sto osiemdziesiąt dziewięć metrów, to można powiedzieć, że jest to sześć tysięcy dwieście, to nikt z naszego powiatu tak wysoko nie był. Myślę, że wszyscy mieszkańcy powiatu, czterdzieści osiem tysięcy, jesteśmy z Pani niesamowicie dumni. Bardzo się cieszymy, że Pani w zdrowiu wyruszyła, ale co ważniejsze, w zdrowiu wróciła. A to, co Pani tutaj opowiada, tak, że w tym końcowym momencie ataku szczytowym, to za, przy pomocy zdjęć, które Pani też przekazywała, które mieliśmy możliwość oglądać, jeszcze przed Pani przyjściem też sobie zerknąłem, to właśnie Pani to nazwała fachowo jakoś te szczeliny, tak one się jakoś tam, o właśnie, seraki, tak, widoczne są na tych zdjęciach, które pokazują, jak się przechodzi, a z drugiej strony jest takie ujęcie pewnie gdzieś tam z zakrętu, co czeka tak naprawdę na nieostrożnego wspinacza himalaistę.
Serek. Mm. Tak, tak. Mhm. Mhm.
Innymi słowy, to, że zechciała Pani wziąć naszą flagę, nasz proporzec i tam zostawić, to bardzo Pani za to dziękujemy. Chcemy, ja dzisiaj z tego miejsca chcę też powiedzieć, że w przyszłości, co do Pani planów instytucjonalnie, nie tylko chciał, chcielibyśmy kibicować, ale w miarę możliwości, jeżeli będą takie potrzeby, brać też na miarę oczywiście naszych możliwości udział w przygotowaniach. No bo wiadomo, Szanowni Państwo, zwróćcie uwagę, dwa tysiące dwudziesty piąty rok są plany na wyprawę, a dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc żeby tak, trzeba się przygotować.
No trzeba się przygotować.
Innymi słowy, Nasz ślad i nasza mieszkanka, e, nasz, e, nasz mieszkaniec na dachu świata był i ślad powiatu tucholskiego zostawił. Bardzo Pani Justyno za to dziękujemy.
Komu wiesz podasz?
Pragnę Ci gorąco podziękować, że godnie reprezentowałaś nasz powiat.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, zdrowia nade wszystko.
Dzięki. Dzięki. Dziękuję.
Ja ze swojej strony chciałem Ci serdecznie podziękować za to, że ten pierwszy, najtrudniejszy etap łączności z Justyną, gdzie stałeś się no, przysłowiowym przekaźnikiem, przebiegł tak sprawnie, tak dobrze, że w miarę możliwości można było te informacje, które my mieliśmy, przekazywać dalej. Jak widać, z dobrym efektem. Ale kiedy już Justyna znalazła się na szczycie, nad Tucholą coś się pojawiło.
Oczywiście pojawiło się, wystrzeliły fajerwerki. Cieszyliśmy się, że szczyt zdobyła i oby szczęśliwie do domu wróciła, więc szczęśliwie do tego domu wróciła. A teraz, drodzy Państwo, jeszcze zdradzę Wam taką tajemnicę, o której nie wie Justyna nawet. Została ona nominowana przez Gazetę Pomorską do Sportowca Roku. Także gratuluję.
Naprawdę?
Naprawdę.
Nie. Nie.
Proszę Państwa o oddawanie głosów na Justynę jako Sportowca Roku.
Dziękuję bardzo.
I udało się, wszystko się pięknie udało, dzięki temu, że sprawę nagłośniliśmy wszyscy wspólnie, solidarnie, od Tokisa począwszy, na starostwie skończywszy i na kupie ludzi dobrej woli, która nas w tym przedsięwzięciu wspierała.
Proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo i życzę wielu sukcesów.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.